Siema. Światło sobie na chwilę zapalę. No, kurde, kurna. Jest taki mały problem. Wyglądam teraz jak debil, ale mama mnie zaraziła. I jestem kurwa chora. Najprawdopodobniej. Nie wiem, jak byłam w szkole dzisiaj, to się dobrze czułam. Tylko wróciłam do domu i się teraz tak no czuję. W skrócie. Gardło mnie nakurwia. Bardzo. Wczoraj mnie w szkole nie było. Z pewnego powodu. A dzisiaj byłam, kurwa, tak śmiesznie było. Ja przez kurwa cały dzień taką bekę miałam. Na każdej lekcji się tak śmiałam. <laughs> Bo mam taką koleżankę, w sensie przyjaciółkę. I ona była dzisiaj taka odklejona, kurwa. Nie, nie, ona <laughs> gadała do mnie, kurwa, rzeczy z dupy. Ja sobie siedziałam na geografii, a ona się do niej odwraca, ona do mnie. Sos, kurwa. No nie wiem, po co ona tak w ogóle. Na angielskim to już w ogóle pani mi kazała tam powiedzieć, co uwielbiam robić, a czego nienawidzę robić. No ja powiedziałam, że I love dancing, a w drugim, że I can't stand study because I can't focus. <laughs> Ona powiedziała focus. <laughs> Zapomniałam w ogóle, co chciałam powiedzieć. Dobra, zaczynamy grać teraz we FNAFa. Sorry za szum, jeżeli będzie, ale laptop mi szumi trochę. No, minusy nieposiadania mikrofonu, nie? To jest po prostu porażka. Bo gdybym miała mikrofon, to by nie było tego słychać w ogóle. Ale no, life is brutalny. Dobra, nie chcę się ciebie słuchać. No. I co, czekamy, nie? Czwarta. O, już tak szybko? Już? Foxy się już wychyla. Dobra, nie będę siedziała tak dużo w kamerach, bo cały prąd zużyję znowu. I będzie powtórka z rozrywki na przykład i tego bardzo nie chcę, żeby mi Freddy przyszedł. Także no. Ogólnie chciałam nagrać Five Nights at Freddy's Reborn, ale nie rozumiem tam mechaniki w ogóle Freddy'ego, bo jest jakiś dziwny. Bo zamykam drzwi, a jak otwieram, a jak on pójdzie, to wtedy mi wyskakuje jumpscare powietrza na przykład i trochę dupa, ale no nie nagram wam niestety, no bo co mam się denerwować, nie? Że mi coś nie wychodzi, że nie nagram potem tego z całej, jakby ze wszystkich nocy, bo no, bo mnie powietrze zabija o 4:00 nad ranem powiedzmy, nie? Foxy chyba trochę wkurzony jest, bo tak głową telepie. Tureta dostał. Foxy z Tourettem. Niemożliwe. Ja ogólnie tak średnio lubię FNAFa 1, bo jest... Wolę FNAFa 2. A nie powiem dlaczego, bo wykraczę i będą przyłazić po mnie i zginę. Sorry, jak czasami będę obniżała ton, ale no gardło mnie boli i nie chcę sobie za bardzo nadwyrężyć go też, że mogła gadać. Jeszcze mnie włosy wkurzają. Muszę sobie grzywkę ściąć, bo już mnie denerwuje tak, że to jest O. Freddy. Nie, przychodź mi tu. Nie chcę cię tu. Jak mnie nie zabijesz, to spoko, ale jak mnie zabijesz, to nie przychodź lepiej. I dobra, jest druga, ja mam 60%, to chyba nie jest zbytnio dobrze. A nic w sumie takiego nie zrobiłam. Bez sensu. Trzecia E, a ja. Where is Freddy? Freddy. Freddy. On jest chyba blisko. On chyba jest tam na korytarzu, tak mi się wydaje. Powinien tam być chyba, ale nie wiem. O! Bonnie. A nie, Freddy w kuchni jest. Łe. To jest git. Dobra, już poszedłeś stąd? Nie. No spoko, nie. Ue, chyba ktoś mi tu przylazł. A jednak nie. Boże, idź stąd, człowieku. Chica w kuchni jest, to... On wyszedł? Nie. Jezus, chłopie, ja rozumiem, że ty możesz być zdenerwowany. Czemu w ogóle każdy ma jakąś, nie wiem... Każdy jest jakiś zdenerwowany. Nie pamiętam, czy to coś było związane z fabułą, czy coś, czy po prostu to jest taki dodatek do gry, żeby było ciekawie. Nie pamiętam. Ja kiedyś miałam obsesję na fabule z FNAFa i oglądałam odcinki i w ogóle tyle o FNAFie, że no nie zliczę na palcach, nie? Tyle tego było, że to jest po prostu hit.
Dobra, Foxy poszedł. Nikogo tu nie ma. Jest czwarta. Jezu, ja zginę i tak już, więc... Jak mam 27, 26%, no to nie ma opcji w ogóle. Freddy jest tam na korytarzu. No... Już idą po prostu mnie zabić. I Foxy znowu tu wylazł. No i jestem w czarnej dupie. Gdyby była piąta i byłoby 23%, no... Mogłoby być... Dobra, ja myślałam, że on tam siedzi. O. Boli mnie serce i dupa. Sorry, jak słyszeliście moją mamę. No przecież wyciszyłam ten telefon, to o co tu chodzi? Boże, człowieku. Wiem wszystko. Że zginiesz se teraz. Ej, dobra, on jest niemożliwy, nie? To jest przecież... To jest niemożliwe po prostu. Przez chwilę na niego się nie patrzyłam, a on już przyszedł mi nie zabić. Co? Dobra, on jest niemożliwy. Widziałam cię, jak szedłeś. I zaraz Foxy przybiegnie, a przecież... A czemu nie? Już wyszedł i biegnie tutaj. Chłopie. Ty mi cały prąd zużyjesz. Tylko ty. Nikt więcej. Nawet Chica nie przychodzi. Już wyklikałam. I teraz przyjdzie. A jednak nie. Boże, idź stąd, człowieku. O, poszedł. Jak miło. Dobra. On nie wychodzi. Kurna, no zgaś to światło. On siedzi dalej. Za kurtyną. No i bardzo dobrze. Jak tam siedzi. Jak ja byłam chora, to ja sposób na gorączkę miałam taki, że się kąpałam w zimnej wodzie. I było mi potem chłodno. No i wtedy mi gorączka schodziła. To jest bardzo mądre zagranie. Oszukuję swój własny organizm w ten sposób.
No ja mam tak mało procent, a jest trzecia. O, co ja robię? Freddy mi tylko przy drzwiach stoi. To tyle. I czemu oni są tacy zdenerwowani? O, poszedłeś, tak jest super. O. Nie, dobra, myślałam, że mi grę skraszowało przez chwilę. Boże, zawał. Boże, kurde, jak mnie wkurzają te włosy, no. Zaraz się zetnę na łyso i on daje jajo. Ha. Nie no, znowu on tu idzie, Boże. Czemu ja cały czas mówię Boże? Nie wiem, mam downa. Nie no, czemu jest dalej trzecia? Dobra, no ja zginę już, no. No bo przecież nie może być już czwartej. Jeszcze... Nie no, coś zaraz. Przysięgam. Zaraz wyjdę z siebie i stanę obok. O, przyszli mi w dwójkę. On, nie wiem, się śmieje ze mnie jeszcze. Jest czwarta, jest 20%. No super, bardzo fajnie, nie? On tu stoi i się na mnie gapi. I co ja mam teraz zrobić? No umrę. A co? A co mam zrobić, nie? On tu znowu idzie. No proszę bardzo. Foxy teraz przybiegnie mi zje 1%. Poszedł. Dobra, już możesz mnie, człowieku. No nie było szans, żebym przeżyła się tak. Nie wolno się poddawać. Życie jest piękne i się nie trzeba, i nie wolno się poddawać. Przejdę to. Jakby nie mogło być ciężko, to ja to przejdę. Się zgubiłam w własnym biurze nawet. A ja nie muszę chodzić chyba, nie? Nie. Ej, szczerze, jak ja mam problem z czwartą nocą, to się boję, co będzie w piątej. A co już w ogóle w szóstej. A co w ogóle w siódmej, nie? No ten 4:20 jest... Nie idzie jak na razie. Tylko se stoi i się patrzy, co by tu zrobić. Okej, widzę cię. On pobiegł? Właśnie nie wiem. Szybciej, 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 szybciej. Jo, pobiegł.
Dobra, spoko. Okej. Nie no, spoko. Jak nie chcesz tu być, no to nie ma problemu, nie? Ja cię jakby nie zmuszam. Rozumiem, że wolisz... O co chodzi? Ej, czemu ktoś mi puka znowu w drzwi? Coś mi puka. Co to mi puka? Boże, jak się przestraszyłam, gówno walone w dupę. Śmieciarki przeszły. Aha, Freddy chyba, albo Chica, nie wiem. Która godzina? Pora na lunch! Co masz na lunch? Ja mam rybę ze śledziem, a ty? 64%. No! O, no co jest? Boże, ludzie. O co chodzi? No! Boże, człowiek, nie umiesz kliknąć tego przycisku, żeby zgasić to światło? Masz jakiś problem? Hmm? Coś w łeb chyba zaraz. O! A ty sobie już poszłaś? Nie. Oni mi w drzwi pukają normalnie. Ja was nie wpuszczę. Co ty chcesz? Ta dalej stoi się, patrzy jak szpak. Wiadomo w co. Prąd marnujesz. Spróbuję jeszcze noc piątą, jak mi nie wyjdzie... O! To noc piątą nagram w następnym odcinku po prostu. Bo nie wiem też, w której moja mama będzie szła spać. A wiecie, nie chcę słuchać. Nie powinno mi starczyć te 200%. Mam nadzieję. Się chyba załamię. No i Foxy musiał wyjść oczywiście, jak już ma mało procent. Chłopie. No nie, no nie starczy mi przecież. Umrę. Nie ma opcji. Nie ma takiej opcji. Nie ma opcji. Nie ma. Jeszcze Bonnie przyszedł. I Freddy mi dalej pod drzwiami stoi. No i zginę już. Dupa pieprzyć.
1%. Mogę się ruszyć. Jest! Boże! Jezus Maria, jaki fart! 1% i ja to przeżyłam! Nie poddawajcie się. Ja się nie poddałam i przetrwałam i wygrałam. O Boże, jaki fart. Dosłownie na jedną sekundę przeżyłam. A dobra, posłucham se. O, Bonnie przyszedł. Spoko. Ale jestem skupiona. Boże. Full focus, żeby przejść piątą noc. O Boże, się przestraszyłam! Ludzie. Jakieś jumpscary mi robią, kurde. Z halucynacjami. Mam co innego do roboty. Tylko mnie będą będzie mnie tylko straszyć. O, i to teraz przyjdzie, nie? O kurde. Jest trzecia. A gdzie jest Freddy? Tu jest, dobra. Na razie tymi drzwiami nie będę się zajmowała. Chica w kuchni, Bonnie idzie. Spoko. 34% jest trzecia. Nie ma opcji.
Gdyby Frediego przy drzwiach nie było, to by było możliwe. Może chcesz serio iść, Freddy, stąd chociaż na 10 minut? Dobra, czwarta. O, dziękuję, że wysłuchałeś moich próśb. No jak on mi to przyszedł, to nie. Nie ma opcji. On będzie siedział teraz do usranej śmierci pod tymi drzwiami po prostu, no. Już się nie wystraszyłam teraz. Chyba że bardzo szybko teraz będzie piąta, nie? Ale wątpię. Bo ta trzecia trwa jakoś, nie wiem, dłużej niż ta pierwsza albo druga. Trzecia tak się dłuży strasznie. Ej, ciekawe, co by było, gdybym ja na przykład... Gdyby był... Nie miała już w ogóle baterii i czy jakbym chodziła po pizzerni, to czy oni by mnie gonili, czy by mieli mnie w dupie? Czy by dało się to przeżyć? Ej, w sumie? Sprawdzę to. Zobaczymy, czy to tak działa, czy po prostu gra jest zaprogramowana w ten sposób, że jak mam 1%, to po prostu mi Freddy na ryj w tego i... Mam 8%, a jest piąta. 7. Nie ma opcji. No option. 4. Proszę. O, dobra, czyli to tak działa. Spoko. Ja dole się przestraszyłam. Poszłaś? Wracasz. Kurwa, ręka mi spierdoliła. Ja ale się znowu przestraszyłam tego.
Nie no, nie ma opcji, żebym to przeszła. Jest piąta i znowu mam 9%. 6. 7. Co? No nie ma opcji, nie przejdę tego. Czekam tylko i wyłącznie na swoją śmierć. I tak już ktoś po mnie szedł. Dobra, ostatni raz spróbuję. Ostatni raz. Do 3 razy sztuka, jak mi teraz nie wyjdzie, to się poddaję. Co to było? A.
Dobra, wiecie co, ja to przegrałam chyba. Nie! Ej, dobra, to jest niemożliwe. Co tu się stało? No to co w następnym odcinku noc szósta. I ja już będę kończyła odcinek. Tyle męczenia i się udało, moi drodzy. Zakończyliśmy tą nockę zwycięstwem i widzimy się w następnym odcinku. Siema. O! Koniec. Mike Smith. Dobra robota. Zobaczymy się w przyszłym tygodniu. Dobrze, więc jednak teraz się pożegnam. Życzę wam miłego oglądania. Ja się to powinnam na początku powiedzieć, ale mam nadzieję, że wam się film podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem, żebyście mieli powiadomienia o moich filmach. I do zobaczenia do następnego, moi drodzy. Siema.